No i gdzie my jesteśmy? Zimowo tu, panie, w tej okolicy. Jakoś.
Dało na kaszu.
Normalnie. Ile śniegu. Idziemy morsować może? Patrzcie, ile nasion z takich drzew tutaj. Nie wiem, co to jest, morwa jakaś, czy jak to się nazywa? Może ktoś powie. Tak, zbliżenie zrobię takie, to nie wiem, co to jest, takie cieniutkie te drzewo. I pełno nasion na śniegu. Dobra, idziemy do domku na trudne czasy. Zero, około zero jest, nie? No, ja bym tu nie wyjeżdżał teraz, nie mógł wyjechać. No, ale ścieżka odśnieżona, w sensie wytopiła się.
Tutaj to coś chodziło, bo to są łapki. Łapki.
O, tu sarenka jakaś chyba, bo taki jest skok, widzisz?
No albo ten zając, bo zając tutaj jest, wiesz, nie o tym?
Patrz. Tu, tu. O, i tamtędy.
No to jest ten zając.
No, no.
Duży.
No. Wypaśny, no. Ojejku, ta, jak się nazywa ta? A bratki jak rosną? No, chyba już nie.
Bałwan się przewrócił.
Bałwanek, bo on już się stopił, nie?
No.
A co tu słychać? Ktoś tu leżał? Domek na trudne czasy, dzień dobry.
Ale fajna czapa, zobacz.
No.
Tutaj.
Jak to spadnie.
Zostaw, proszę.
O, tutaj było coś, tu było, było.
Kiciunio, kiciunio. Kiciunio tutaj był. Może on sobie śpi.
Chyba nie ma. Dobra. Normalnie kuchnia letnia zamarzła. Zamarzło wszystko. Dobra. Wejście numer jeden. Dzisiaj jest drugiego grudnia, nie? A ile tu temperaturka, panie? Koło zera, czy ile to jest? No, koło...
Śmiało, zobacz, jaki świetny dzisiaj jest.
No bo jest, naładowało się ładnie.
Wyłączyć?
trzynaście dwa. Nie, może się świecić. Dobra, rozpalamy. Nie widać trochę, ale... Ale musicie się zadowolić takim obrazem. E, to kiepski obraz. Dobra, rozpalamy. Muszę siekiery poszukać, żeby lód...
Masz jeszcze tam kawałek papieru? Mogę tam dać?
Tak, ma.
Oj.
O.
Oj.
Dobra, dobra, ja poprawię.
Okej, no. Szykujemy się. Ja już tak. Ewa już strój ubrała. W kominku się rozpaliło. Jak przyjdziemy, to powinno być plus pięć. O, trzeba jeszcze wyrąbać ten. Eee, jakiś przerębel. No co, idziemy? Nie, to ten. To mała. Ja... Boczuś tu się piecze. Później wam pokażę. Idziemy. <laughs> Mam taki młot do rozkuwania. Może weźmiemy łopatę do odśnieżania jeszcze. Chodź, mała. O, ale tutaj sople. O, łapo wpadało mi.
Tak nie jest. Ups. Oj.
Bo nie mam rąk.
Daj mi tam te rzeczy.
Dobra, chodź.
Zaraz się zrobisz.
O, tu zwierz chodził jakiś.
No.
To sarny. Ja sarny tu widziałem, jak zamieszkałem, no.
Co?
O, ale nawaliło śniegu. Ewa idzie. Idzie. O, zobaczcie, jak ładnie. Zrobimy. No to zaraz. A jak ja? Przecież ja morsowałem to znowu.
To zobacz.
Przygotowujemy sobie miejsce do morsowania.
W śniegu można morsować.
Ja muszę ściągnąć te. Ale fajnie.
To nie jest ten. Ten lód jest za gruby.
Nie. Cieniutko. Dzięki.
No zobacz.
Już ma. Nie jedna ciągłość. Nie? Dobra, idziemy kuć. Boję się, że się zapadnę. Po prostu przy rozwalaniu. No trudno. Bo to jest taki o. Słyszycie, że
U!
Masz miejsce dla ciebie.
Dziękuję. <laughs> O,
Tylko płytko tu, nie?
dobrze, jak tam wejdę i wyjdę.
To wystarczy, nie?
No.
Już się zapada. O, dobra mała chyba. Czekaj, bo tu... O, mój młot. O. O, wow. Dobra, widzieliście, młot mi zatonął, ale go wydobędę chyba wiosną. Dobra, idziemy do wody. Jezu, mała, ty jesteś twardzia. Jednak.
Boję się, że się tam zapadnę.
Lżejsza jesteś, jakby nie było. Dobra, jest koło szesnastej. Zmierzch następuje. Wejdziemy na chwilę chociaż. O, tak zrobimy. Nagrywa się, nagrywa. Uważaj, bo już może się zapadać, nie? To można... Nie, nie, nie skacz tak. To lepiej wejść. Od razu. Uważaj, bo ostry ten lód jest ostry. O.
O, nie jest to to w morzu, że morze decyduje za ciebie. O, cienko.
O. Nie, dobra, ja wychodzę. O.
Tak?
Nie, czekaj, bo zimno mi strasznie w nogi. Rąk nie moczę, sorry. Wybaczcie, widzowie, ale jest zimno. Nie?
Zimno.
Ale jeszcze lepiej.
Ja idę.
Dobra. Uważaj, no bo się pokaleczysz. O, na jeńca. O, o, a, a, nogi. A, nogi. Nie, to jest ekstremalne, już powiem wam. O, jak mała dzisiaj endorfiny.
Jest okej.
Ach.
No, to jest fajne morsowanie.
No pięknie posiedziała dziewczyna moja. O, jeszcze mnie tam kusi.
Kusicie?
Raz.
No wiesz, bo ja już swoje zrobiłam w śniegu.
Dobra. To zrobimy tak, panie i panowie. Jakoś... O, tak, troszeczkę, żeby było widać, to widać, widać. Dobra. Ja tutaj tak, o. O. Jezu, chlapa. Jak ja nie będę chory, panie, zielonka, to będzie święto, ale już czerwony jestem. O!
O, o, decyzja poszła do ciebie.
A! Wyłażę go. O! Palce zimno. A, dobra, ręcznik pop poproszę.
Ja już się nie ubieram. Masz ręcznik? Ja biorę kurtkę.
Idziesz tak? Biegniesz tak?
Tak.
Ja tylko powiem.
Ja kurtkę założę.
Dobra. A, nie będę. Smarkał.
Gaci nie zakładam. Coś pomóc?
Nie, chyba mała.
Wziąć może twoje buty? Czy ty buty zakładasz?
Ja.
Nie.
Nie, weź buty, no.
Dobra, sobie buty.
Ja resztę już zabiorę.
Daj mi to się mogę to już.
Młot. Młot straciliśmy. Daj mi klepeczki.
Dobra, to ja lecę.
Dobra, leć. Pomalutku, nie poślizgnij się.
Ale super.
No.
Właśnie się wlazłabym teraz.
No, ale nie ma co przesadzać. No pięknie jest tu w ogóle. Jak zawsze, nie?
No ale to jeziorko super.
Endorfinki znowu działają. Kurde. Ach. Dobra.
Nogi jakie czerwone.
No. Idziemy z łopatą z powrotem. No, dzisiaj grubo było. Ciężko wejść. Trzeba być skoncentrowanym co nieco. Nie myśleć o pierdołach. No ale techniczne sprawy typu wyrąbywanie tam lodu zawsze troszeczkę przedłużają proces. Ła! Jezu, nie czuję, że mam klapki. Ja myślałem, że nie mam. <laughs> Normalnie nogi zdrętwiały. O! A ja lekko podziębiony. Ale co tam? Dobra, tu będziemy się wspinać.
Domek na trudne czasy, funkcję morsowiska teraz ma. Zobaczcie ile śniegu. O, boczuś pachnie. Panie Zielonka. Zobaczymy, jak tam. O, światełko. Zobaczcie, boczuś się piecze. Ale ładnie. Zabierzemy go do domu. O, jak tam mała dzisiaj?
Super, jest po prostu ekstra.
Nie?